Czy zastanawiałeś się kiedykolwiek, co jest największym zagrożeniem dla twojej niezależności po 70. roku życia? Co może w ciągu sekundy zamienić twoje aktywne, samodzielne życie w miesiące rehabilitacji, ból i zależność od innych? Odpowiedź może cię zaskoczyć swoją prostotą, ale też przerazić swoimi konsekwencjami. Upadki są cichym wrogiem, który czai się w twoim własnym domu, czekając na moment nieuwagi, aby odebrać ci wolność i godność. Ale mam dla ciebie wiadomość, która może całkowicie odmienić twoją przyszłość. Wiadomość, która niesie nadzieję i przywraca kontrolę nad własnym życiem. Upadki nie są nieuniknioną częścią starzenia się. Są czymś, czemu możesz zapobiec, co możesz kontrolować i czego możesz uniknąć dzięki wiedzy, którą dziś z tobą podzielę. Zanim zaczniemy, jeśli jeszcze nie subskrybujesz, naciśnij przycisk subskrypcji i aktywuj dzwoneczek, aby nigdy nie przegapić nowego wideo. Jeśli podoba Ci się to wideo, napisz 1 w komentarzach. Jeśli nie, napisz 0, to pomaga mi tworzyć jeszcze lepsze treści dla Ciebie. No to zaczynamy. Odkryłem 5 niezwykłych, prostych strategii, które rewolucyjnie zmienią Twoje bezpieczeństwo i samodzielność po 70. roku życia. 1. Dostosuj swój dom, aby wyeliminować niewidzialne pułapki. Czy wiesz, że ponad 60% wszystkich upadków seniorów ma miejsce w ich własnych domach? Miejsca, które powinny być najbezpieczniejszymi przystaniami, stają się scenami bolesnych wypadków. Luźne dywaniki, słabe oświetlenie i nieodpowiednie obuwie to ciche zagrożenia, które czekają, by zakłócić twoje życie. Co możesz zrobić? Przede wszystkim usuń wszystkie luźne dywaniki lub przymocuj je solidnie taśmą antypoślizgową. Pamiętaj, że nawet najmniejszy ruch dywanu pod stopą może spowodować utratę równowagi. Zadbaj o dobre oświetlenie w całym domu, szczególnie w korytarzach i łazienkach, gdzie często dochodzi do upadków. Zamontuj poręcze w łazience, przy wannie, prysznicu i toalecie. Te proste uchwyty mogą być dosłownie twoją linią życia w śliskich warunkach. Profesor Maria Nowak z Centrum Geriatrii i Gerontologii podkreśla, modyfikacja środowiska domowego może zmniejszyć ryzyko upadków nawet o 50%. To najłatwiejsza i najbardziej opłacalna metoda prewencji. Nie zapominaj też o właściwym obuwiu. Wyrzuć luźne kapcie i skarpetki bez podeszwy antypoślizgowej. Zamiast nich zainwestuj w stabilne, dobrze dopasowane obuwie domowe z gumowymi podeszwami. Twoje stopy to fundament twojej stabilności.
2. Zachowaj ostrożność przy wstawaniu, aby uniknąć zawrotów głowy i nocnych upadków. A jeśli nadal oglądasz i uważasz te informacje za przydatne, napisz 2 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. Wiele poważnych upadków zdarza się w nocy lub wcześnie rano, gdy wstajesz z łóżka. Nagłe podniesienie się może spowodować hipotensję ortostatyczną, gwałtowny spadek ciśnienia krwi, który prowadzi do zawrotów głowy, a nawet utraty przytomności. Wypracuj nowy nawyk. Po przebudzeniu najpierw usiądź na brzegu łóżka. Policz powoli do 10, oddychając głęboko. Dopiero wtedy powoli wstań, dając organizmowi czas na dostosowanie ciśnienia krwi. Ten prosty rytuał może uratować cię przed bolesnym upadkiem. Ogranicz również ilość płynów przed snem, aby zmniejszyć potrzebę nocnych wizyt w łazience. Zainstaluj delikatne oświetlenie nocne, które automatycznie się włącza, gdy wstajesz. Pamiętaj też, by porozmawiać ze swoim lekarzem o lekach, które przyjmujesz. Niektóre mogą zwiększać ryzyko zawrotów głowy lub senności. Pan Stanisław, 78-letni emerytowany nauczyciel z Krakowa, podzielił się swoim doświadczeniem. Przez lata wstawałem z łóżka jak za młodu, jednym szybkim ruchem. Pewnej nocy skończyło się to złamanym biodrem i 3 miesiącami rehabilitacji. Teraz stosuję zasadę siądź, policz, wstań i od 2 lat nie miałem ani jednego upadku. Trzeci. Wykonuj proste ćwiczenia poprawiające równowagę i siłę. Słaba siła mięśniowa i zaburzona równowaga to główne czynniki ryzyka upadków. Kiedy potykamy się, właśnie te dwa elementy decydują, czy odzyskamy stabilność, czy wylądujemy na podłodze. Zacznij od najprostszych ćwiczeń równowagi. Stań przy stabilnym krześle lub blacie kuchennym i spróbuj utrzymać równowagę na jednej nodze przez 10 sekund. Z czasem wydłużaj ten czas. Praktykuj chodzenie po linii prostej, stawiając piętę tuż przed palcami drugiej stopy, jak po linie. Siła nóg jest równie ważna. Proste przysiady przy krześle, tylko lekkie zgięcie kolan, czy wchodzenie po schodach wzmacniają mięśnie odpowiedzialne za stabilizację. Nie musisz chodzić na siłownię. Możesz ćwiczyć podczas codziennych czynności. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie Medycznym w Warszawie wykazały, że osoby powyżej 70 roku życia, które regularnie wykonywały proste ćwiczenia równowagi przez 12 tygodni, zmniejszyły ryzyko upadków o 37%. To potężna zmiana dzięki zaledwie kilku minutom dziennie.
Tai chi i łagodna joga to również doskonałe formy aktywności, które nie tylko poprawiają równowagę, ale też redukują stres i poprawiają koncentrację. Kolejne czynniki wpływające na ryzyko upadków. 4. Dostosuj swoją dietę. Aby wzmocnić kości i mięśnie, twoje ciało jest jak budynek. Potrzebuje odpowiednich materiałów, aby pozostać stabilnym i odpornym. Nieodpowiednie odżywianie może prowadzić do osteoporozy, osłabienia kości i sarkopenii, zaniku mięśni, co dramatycznie zwiększa ryzyko upadków i złamań. Zwiększ spożycie białka, chude mięso, ryby, jajka, nabiał i rośliny strączkowe. Po 70. roku życia twoje zapotrzebowanie na białko jest większe niż kiedykolwiek. Badania pokazują, że seniorzy spożywający wystarczającą ilość białka tracą mięśnie znacznie wolniej i mają lepszą równowagę. Upewnij się, że dostarczasz organizmowi wystarczająco dużo wapnia i witaminy D. To fundamenty silnych kości. Nabiał, zielone warzywa, ryby z puszki ze szkieletami, a także regularna, ale bezpieczna ekspozycja na słońce 10-15 minut dziennie na dłoniach i twarzy pomogą utrzymać kości w dobrej kondycji. Pamiętaj też o nawodnieniu. Odwodnienie może prowadzić do zawrotów głowy i osłabienia, zwiększając ryzyko upadku. Zawsze miej przy sobie butelkę wody i regularnie popijaj, nawet jeśli nie czujesz pragnienia. 5. Śpij we właściwej pozycji, aby zapewnić lepsze krążenie i oddychanie. Sposób, w jaki śpisz, ma ogromny wpływ na twoje samopoczucie i stabilność następnego dnia. Nieodpowiednia pozycja podczas snu może zakłócać krążenie, powodować bezdech senny i prowadzić do porannych zawrotów głowy. Unikaj spania na plecach, szczególnie jeśli masz nadwagę lub cierpisz na bezdech senny. Ta pozycja może zmniejszać dopływ tlenu do mózgu, co prowadzi do dezorientacji i zawrotów głowy po przebudzeniu. Najlepsza pozycja to spanie na lewym boku. Poprawia ona krążenie, zmniejsza refluks żołądkowy i zapewnia lepszy przepływ limfy, co pomaga w detoksykacji organizmu. Używaj poduszek do podparcia. Jedna pod głową, nie za wysoka, jedna między kolanami, aby odciążyć kręgosłup. Zadbaj też o dobrą jakość materaca, który zapewni odpowiednie podparcie. Zbyt miękki materac może dodatkowo osłabiać mięśnie, a zbyt twardy powodować bóle, które ograniczają mobilność.
Bardzo się cieszę, że jesteś tu ze mną. Jeśli oglądasz i podoba ci się treść, napisz 3 w komentarzach, żebym wiedział, że jesteś tu ze mną. 6. Bonus. Wzmocnij swój wzrok i równowagę prostymi nawykami. Osłabiony wzrok i zaburzona równowaga to dwa główne czynniki przyczyniające się do upadków. Na szczęście istnieją proste nawyki, które możesz wprowadzić do codziennej rutyny, aby je wzmocnić. Regularnie mrugaj podczas czytania, oglądania telewizji czy korzystania z komputera. Pomaga to utrzymać oczy nawilżone i zmniejsza zmęczenie wzroku, które może prowadzić do błędnej oceny odległości. Spędzaj przynajmniej 15-20 minut dziennie na świeżym powietrzu, najlepiej rano. Naturalne światło słoneczne poprawia adaptację wzroku do różnych warunków oświetleniowych, co jest kluczowe dla bezpiecznego poruszania się. Praktykuj chodzenie boso po bezpiecznych powierzchniach w domu. Stopy mają liczne receptory, które wysyłają informacje do mózgu o pozycji ciała. Stymulując je, poprawiasz swoją świadomość proprioceptywną, czyli zdolność do wyczuwania położenia własnego ciała w przestrzeni. Wykonuj ćwiczenia oczu i głowy. Powoli obracaj głowę w lewo i prawo podczas siedzenia lub stania. Śledź wzrokiem poruszający się obiekt bez poruszania głową. Te proste ćwiczenia poprawiają koordynację wzrokowo-ruchową i zmniejszają ryzyko zawrotów głowy. Wyobraź sobie, jak twoje życie może wyglądać za rok, jeśli zastosujesz tę strategię. Widzisz, jak pewnie poruszasz się po domu, jak twoje ciało staje się silniejsze z każdym dniem, jak twoi bliscy zauważają twoją niezależność i energię. Ta wizja jest w zasięgu twojej ręki. Wystarczy wprowadzić te proste zmiany krok po kroku. Co byłoby dla ciebie najtrudniejsze do zrealizowania z tych wskazówek? A co mógłbyś wdrożyć już dziś? Pamiętaj, że niezależnie od wieku masz prawo do godnego, bezpiecznego i aktywnego życia. Każda mała zmiana, którą wprowadzasz, jest krokiem w kierunku utrzymania twojej niezależności i radości życia na długie lata. Nie musisz wprowadzać wszystkich zmian naraz. Zacznij od jednej, najprostszej dla ciebie. Z czasem dodawaj kolejne. Przeszłaś, przeszedłeś już wiele w swoim życiu, pokonałaś, pokonałeś liczne przeszkody. Upadki to kolejne wyzwanie, które możesz pokonać dzięki wiedzy i konsekwencji.
Twoje doświadczenie i mądrość w połączeniu z tymi strategiami dają potężną kombinację, która pomoże ci zachować niezależność. Czy kiedykolwiek miałeś upadek lub bliskie spotkanie z upadkiem, które cię przestraszyło? Podziel się swoim doświadczeniem w komentarzach. Twoja historia może pomóc innym osobom, które zmagają się z podobnymi lękami. Upadki to nie nieunikniona część starzenia się, to problem, któremu możesz zapobiec. Twoja przyszłość może być bezpieczna, aktywna i niezależna, jeśli zastosujesz tę strategię. Każdy dzień bez upadku to dzień pełen możliwości, radości i swobody. Podziel się tą wiedzą z bliskimi, którzy mogą jej potrzebować. Dzielenie się tymi informacjami może dosłownie uratować komuś zdrowie, a nawet życie. Gratulacje! Napisz 8 w komentarzach, żebym wiedział, że zostałeś do końca ze mną. Życzę Ci cudownego dnia lub nocy i do zobaczenia w następnym wideo.